Witam wszystkich. Dzisiaj taki krótki poradnik, jak palić drzewem w kotle na ekogroszek. U mnie akurat będzie to palone na ruszcie wodnym, na stałe zamontowanym, ale są też, są też zmienne, żeliwne, stalowe. Więc już jak się pali, to zamykamy górne drzwiczki. I najważniejsza teraz rzecz. Dopływ powietrza regulujemy dolnymi drzwiczkami. W kotłach bardziej zaawansowanych są także klapki na łańcuszku, które regulują dopływ powietrza. U mnie tego nie ma, więc reguluję tym i po prostu kawałkiem polana przyciskam, żeby drzwiczki nie odchodziły. Szkopuł w tym, żeby paliło się tak, żeby ogień nie szedł w komin. Na razie nie widać tego ognia. O, tutaj pokazuję. Ale popatrzcie, otworzę trochę drzwiczki więcej. Na dole. Już się zaczyna mocniej palić. Jeszcze tego nie widać, bo za słabo się pali. O, o, już są przebłyski ognia. O, widać. To już jest trochę, trochę za mocno drzwiczki są otwarte. Trochę przymknę. O, przymknę, przycisnę. O. Już, już taki ogień jest delikatniejszy. I po prostu nie ucieka wam ciepło do komina. Nie macie strat. O, coś takiego ma być, nie? Zamykamy. O, patrzcie, u mnie tyle wystarczy, żeby nagrzać wodę w bojlerze stupięćdziesięciolitrowym. Więc yy, dosyć, dosyć, dosyć mało tego. Ile tu jest? Z trzy grubsze kawałki, reszta takie opoły. Więc ładnie to, ładna jest efektywność pieca, kotła. Mylę zawsze piec z kotłem. Dobra. No i zamykamy drzwiczki. O! No i u mnie tylko, tylko są otwarte. Po, po odgłosie samym będziecie słyszeć, czy mocno się pali, czy słabo. Lepiej, żeby tak lekko się paliło, bo wam szybko nabije temperaturę na kotle, pójdzie w ogień. Ogień pójdzie w komin.
I po prostu będziecie mieli dużo strat, jeżeli macie problemy z tym, że wam dużo idzie po prostu opału. Mam, mam, u mnie akurat jest dosyć dobry ten otwór, bo bardzo duże polana wchodzą. O takie na przykład, zobaczcie. No takie wejdzie bez problemu. Większe wchodziły, dwa razy tyle, ale tutaj akurat tego nie mam. To jest drzewo sosnowe. Suche, ponad rok leży w garażu. I tak to się pali elegancko. O, zamykamy. Tutaj trzeba. O, i ogień. O. Spokojny ogień. Ma być spokojny ogień, bo jak będzie duży, to wam pójdzie wszystko w komin. Stąd też mam tutaj wypalone. Bo na początku otwierałem yy, dużo, myślałem, że to będzie lepiej, bo yy, jak lepiej się pali, to już będzie lepiej, ale to złudne, jest to złudzenie. Nie ma to żadnego sensu, ponieważ ciepło wam ucieka. No i jeszcze chciałem wam powiedzieć, że y, szykuję nowy film, nie wiem gdzie będzie on, chyba gdzieś za tydzień. Będzie to hit, bo tym to nikt nie pali w Polsce na pewno, w kotle na ekogroszek z podajnikiem, to od razu wam mówię. Czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie, zobaczymy, będzie eksperyment, ale jak to się uda, to normalnie będę w szoku i będę mógł w stanie zaoszczędzić. I to każdy z was, który ma, który mieszka w domu jednorodzinnym, zaoszczędzi. Jeżeli zrobicie tak jak ja. Oczywiście to jest tylko w sezonie letnim, od razu mówię, taka zagadka. No i zobaczycie. Sam też się zastanawiam, jestem w trakcie przygotowania tego towaru. Będę to mieszał z trocinami, bo na razie mam tutaj jeszcze napełnione całe skrzynie. Jeszcze tego nie, nie zużyłem. Tutaj taczka, co stała z tym syfem, to wszystko w to wsypałem, wymieszałem. W poprzednim filmiku yy, będziecie widzieli, jak ktoś nie widział, o co chodzi. No i mam nadzieję, że wyjaśniłem. Chyba powiedziałem wszystko o tym paleniu. Po prostu najważniejsze jest odpowiedni dobór powietrza. Odpowiedni dobór powietrza jest sekretem do jak najlepszego spalania drewna w kotle na ekogroszek.
Tak to działa u mnie. Tak jest zamknięte. Wcale się nie pali teraz. Już gaśnie. Jak na przykład nagrzeje Wam mocno kocioł, na przykład do osiemdziesięciu pięciu stopni, zamykacie i on samoczynnie spadnie temperatura. Jeżeli będziecie chcieli pa-, chcecie palić, to lekko otwieracie, uchylacie. I no tak to działa u mnie. Nie ma, nie ma w tym żadnej filozofii, ale może niektórym pomogłem, którzy mają nowy piec, pierwszy raz palą drzewem albo chcą zaoszczędzić, wcześniej palili ekogroszkiem tylko. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. I tak to się pali i woda będzie nagrzana. Boiler sto pięćdziesiąt litrów, powtarzam. Dziękuję i do zobaczenia w tym filmie, który mam nadzieję stanie się hitem. Do widzenia.